I jesteśmy wszyscy dziećmi Pana Boga. Jestem przekonany, że wierzysz w tą prawdę. Często sobie o niej mówimy, często tą prawdę niejako wyznajemy. Owszem, w codziennym przeżywaniu tej prawdy z różnych przyczyn i względów napotykamy czasami problemy z przeżywaniem tej prawdy. Ale dzisiaj też o tym, że Pan Bóg chce nie tyle, byśmy byli Jego dziećmi, ale byśmy byli Jego samodzielnymi dziećmi. A więc o samodzielności właśnie i o Bogu, który jest zawsze obecny, ale który bynajmniej nie chce prowadzić nas, dorosłych, za rączkę, co nie wyklucza Jego nieustannej obecności w naszym życiu. Witam Cię w ten niedzielny poranek i zapraszam, byśmy zasłuchali się w Boże Słowo. Dzisiejszy fragment Ewangelii to szesnasty rozdział Ewangelii według świętego Marka, wersety od piętnastego do dwudziestego. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże będą brać do rąk, jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Wcześniej przez trzy lata chodzili z Jezusem. To pewno nie było tak, że Jezus kierował każdą godziną, każdego dnia swoich uczniów, swoich apostołów. Ale jednak to, to On zdecydowanie wyznaczał kierunek. Można powiedzieć, byli prowadzeni. I teraz następuje moment w niebo wstąpienia Pana Jezusa. Dostają uczniowie, dostajemy my konkretne zadanie. Idźcie, idźcie na cały świat, głoście, działajcie, nauczajcie, pozyskujcie uczniów. I co się dzieje? Jezus zostaje zabrany do nieba, a oni idą i głoszą Ewangelię. Więc można by powiedzieć, choć oczywiście mamy te jakże istotne dla nas słowa w Ewangelii według świętego Mateusza. U Marka tego nie ma, a ja będę z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Tutaj mamy, że, że, że Pan Bóg współdziałał z nimi, tak, ale w jakiś sposób zostają pozostawieni. Mają być już teraz samodzielni.
Oczywiście za chwilę będzie zesłanie Ducha Świętego. A więc Pan Bóg chce nieustannie umacniać naszą wiarę w Jego obecność. Nieustannie ożywiać nas, nieustannie też rozświetlać nasz umysł, byśmy szli we właściwym kierunku, ale w pewnym sensie, żeby to było właściwie zrozumiane, zostajemy pozostawieni, nie będąc sami, bo On ciągle z nami jest, ale jakby już troszeczkę inaczej. Więc bynajmniej tak głęboko w to wierzę i tak to przeżywam i to mnie dzisiaj jakoś mocno dotyka. Nie chce Bóg prowadzić mnie przez całe życie za rączkę, jak małe dziecko. On dał mi dar życia. On dał mi dar, dar rozumu, dar roztropności, dał mi moją indywidualność, moją niepowtarzalność każdemu z nas. I to, co sobie często mówimy, i, i mówi, żyj, wykorzystuj to wszystko. Weź za to odpowiedzialność, kieruj tym, nie? Z taką samodzielnością, roztropnością, samoświadomością, i jednocześnie z ogromną pokorą i świadomością, że nie wszystko, moje dziecko, jest w twoich rękach, że ostatecznie to, to w moich boskich rękach jesteś, ale na ten czas, będąc tu na ziemi, chcąc czynić swoje życie piękniejszym, kieruj tym życiem, podejmuj mądre decyzje. Sam, oczywiście, we współpracy z moją łaską, jakby mówi Pan Bóg, podejmuj mądre decyzje. Sam stawiaj sobie pytania, czego pragniesz, jak pragniesz, gdzie tego pragniesz, gdzie, czy biorąc pod uwagę wszystkie zmiany, też jakieś nasze życiowe decyzje, które już podjęliśmy, które już też w jakiś sposób nas określają, nie, ale gdzie chcesz to realizować, w jaki sposób, co faktycznie jest dla ciebie dobre. Nie chce Bóg podejmować wszystkich decyzji za nas. Dla mnie to w pełni ze sobą współgra. Prawda o tym, że nieustannie jestem w Bożych rękach, że nieustannie On działa w moim życiu, że jest nieustannie obecny. Nie wiem, na ile jest to w pełni idealna analogia, ale to troszeczkę tak jak z dojrzałą obecnością mądrego, dojrzałego rodzica w życiu swojego dojrzałego, mądrego dziecka.
Ja nie jestem już prowadzony przez swoich rodziców. Tak jak byłem prowadzony, nie wiem, trzydzieści osiem lat temu, gdy miałem dwa latka. Wtedy pewno tata brał za rączkę, mama brała za rączkę i prowadzili, tudzież wsadzali do wózka i jechali. Dzisiaj nie. Dzisiaj mam swoje życie, dalej pozostając tak samo dzieckiem tych konkretnych rodziców. Ale już oni nie prowadzą, co nie zmienia faktu, że jestem przekonany, to jest dla mnie niepodważalnego, że zawsze mogę na nich liczyć, że oni zawsze są obecni w moim życiu, ale już inaczej. Oczywiście ta analogia nie jest jakby pełna i kompletna, ale tak jest z Panem Bogiem. On nieustannie czuwa nad moim życiem. Wierzę w to i chcę w to wierzyć. Nieustannie ma dla mnie konkretne dobro przygotowane. Nieustannie chce mi przypominać swoją naukę. Nieustannie mm, chce uczyć mnie swoich przykazań. Mm, nieustannie chce mówić do mnie. Nieustannie kierować do mnie swoje słowo, które mnie prowadzi, naprowadza. Ale ostatecznie w tym wszystkim to ja mam brać za to odpowiedzialność. To ja mam niejako z zachowaniem wszelkich proporcji, właściwym tego rozumieniu, powiedzieć: Panie Boże, idziemy. Panie Boże, chcę iść. Panie Boże, dostałem życie od Ciebie w darze. Chcę iść przez to życie pięknie. Chcę iść razem z Tobą. Nie, to może są czasami takie chwile, kiedy może, nie wiem, toniemy, jak Piotr tonął, że Pan Bóg chce wyciągnąć swoją boską dłoń i wyciągnąć nas z jakichś problemów. Ale może w, w takim mądrym, dorosłym, odpowiedzialnym przeżywaniu swojego życia i chrześcijaństwa w swoim życiu, to bardziej ja mam mówić: Panie Boże, chcę chwytać Ciebie za rękę. Nie po to, żeby jak małe dziecko dać się tylko pro- prowadzić, nie krok po kroku, ale by czuć, że jesteś przy mnie, by wierzyć w to mocno, by mierząc się z pewnymi decyzjami, rozstrzygając pewne dylematy, podejmując pewne wybory, rozwijając pewne rzeczywistości w swoim życiu, nie brakło mi nigdy tej wiary i tego poczucia, że Ty jesteś przy mnie. A jednocześnie być w tym wszystkim samodzielny. Mam nadzieję, że nie nakomplikowałem tego jakoś i że po tych dziewięciu minutach słuchania składa się to w jakąś spójną, rozsądną i, jak wierzę, Bożą całość. Jesteśmy w Bożych rękach. Dobry Bóg mm, czuwa nad nami nieustannie, ale bądźmy samodzielni w naszym życiu. Chciejmy czynić z Nim w tym wszystkim, co jest możliwe w naszych decyzjach też coś naprawdę pięknego. I tego Ci życzę, tego życzę sobie. Dobrej Bożej niedzieli, dobrego Bożego, błogosławionego tygodnia.